Czy miał pan w swoim życiu bójkę uliczną? Jeśli tak, to proszę szybko opisać sytuację. Jakie są stawki za komentowanie walk? Może pan przełożyć to na single malty? Oj, dużo tych single maltów by było. Czy rozmawiał pan kiedyś z Pershingiem?
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam was serdecznie. Z małym opóźnieniem odpowiadam na wasze pytania. Już miałem tydzień temu odpowiedzieć, ale trafił się wywiad z Mirkiem Oknińskim, także z małym opóźnieniem, ale odpowiadam na wasze pytania. Zaczynamy. Kimbak. Według pana jakie jest największe zaskoczenie, a jakie największe rozczarowanie, jeśli chodzi o polskie pięściarstwo w XXI wieku? Pozdrawiam. No jeżeli zacznijmy od fajnych rzeczy, czyli od pozytywnego zaskoczenia, to mam dwa takie zaskoczenia. Krzysztof Diablo Włodarczyk i Tomasz Adamek. Diablo, pamiętam go z Mistrzostw Polski w Płońsku. Tam walczył w finale z Bartnikiem. No, Wojtek Bartnik no, zaprowadził go do przedszkola, wygrał zdecydowanie. Nie przypuszczałem, że Diablo zrobi taką wielką karierę. No ale charakterem swoim, uporem, ciężką pracą doszedł do Mistrzostwa Świata, podobnie jak i Tomek Adamek, który przecież też jako amator nie miał wielkich sukcesów. Jeden brązowy medal z Mistrzostw Europy w Mińsku. Także Tomek Adamek i Diablo oraz Wojtek Bartnik, no bo te też przecież już zahaczył o XXI wiek. No, brązowy medal olimpijski w Barcelonie, który do dzisiaj pozostaje medalem, no bo potem przecież jeszcze dalej walczył, także zaliczam go do XXI wieku. No i w Barcelonie właściwie też przecież w moim odczuciu on powinien być w finale, bo z tym Torstenem Majem przegrał 6-8. W moim odczuciu mogło być inaczej. No, pokonał znakomitego Kubańczyka Espinoza. Także mamy trzy takie pozytywne zaskoczenia. Negatywne, ale to też takie kwaśno-ostre, to Andrzej Gołota, no bo mógł spełnić nasze marzenia o Mistrzostwie Świata zawodowym w wadze ciężkiej przez Polaka zdobytym. Nie spełnił tego, ale też trzeba pamiętać, ile nam dostarczył radości, na jaki poziom wprowadził polski boks zawodowy. Także ja jestem optymistą, także więcej tych pozytywnych zaskoczeń niż rozczarowań. Teraz Mario plus 321. Z którym ze znanych bokserów chciałby pan posparować? No żadnym. Mogę posparować z Krzyśkiem Kosedowskim, <laughs> ale po co, żeby mnie obijał, no, <laughs> czy z Przemkiem Saletą, z którymi komentuję. Czy Khalidov nie powinien zakończyć kariery? Nie. On decyduje, kiedy zakończyć, kiedy nie. Ludzie go kochają. On twierdzi, że już doszedł do siebie, także ja myślę, że on sam powinien o tym zdecydować. Zobaczymy, jak będzie ten wynik tej walki z Pudzianowskim, ale Ja bym na pewno mu nie radził, żeby kończyć karierę. To jest jego decyzja. Który z komentowanych pojedynków wspomina pan najlepiej pod względem pracy, nie wyniku? No to na pewno Joshua z Kliczką. Walka dramatyczna, która niosła i mnie, i publiczność. No i komentowało mi się znakomicie. To było naprawdę takie cudowne przeżycie w pracy. No i oczywiście walka Gołota Riddick Bowe 2, ale ja jej nie komentowałem, no to komentował Przemek Saleta i Janusz Pindera, no niesamowita walka, ale ja nawet pisząc, to też dla mnie to było jakieś doświadczenie dziennikarskie z pracy wspaniałe. No a jeżeli chodzi o komentowanie, to jeszcze oprócz Joshua Władimir Kliczko, no to jeszcze Tomek Adamek z Paulem Briggsem, ta pierwsza walka, gdzie Tomek doznał złamania nosa, no, potem zagubiony został pas mistrzowski. Tam było wiele takich doświadczeń, które zapamiętam do końca życia. No, nawet ten zagubiony pas bokserski i potem wracam z Wojtkiem Kubikiem po konferencji prasowej, gdzie był Tomek Adamek, gdzie był Mike Tyson i spotykamy Zygiego Rozalskiego takim wielkim samochodem na z 10 metrów długości. Pyta, gdzie wy mieszkacie? A nam wtedy telewizja wynajęła dobry hotel jak Marriott, ale gdzieś tam koło lotniska, kawał drogi od centrum i w Chicago. To mówi Zygi, to może podjedziecie, to jak pan się nie śpieszy, to ja podjadę do swojego hotelu i was kierowca zawiezie gdzie chcecie. No i no okej, dobrze, no wchodzimy z Wojtkiem Kubikiem. No i cóż, siedzi tam jakiś facet taki, słyszy naszą dyskusję, rozmawiamy, gestykulujemy, że o tym zaginionym pasie i on się pyta, co wy tak gadacie? Mówię, no wiesz, słuchaj, zginął pas mistrzowski. Tomek Adamek zdobył mistrzostwo świata i nie ma pasa mistrzowskiego, bo zginął. I ten facet, który się przedstawił, ale ja nie dosłyszałem, ale potem pytam Zigiego, kto to jest. No mówi, no to jest bratanek słynnego Ala Capone. I ten <laughs> bratanek mówi, no słuchajcie, jak mój wujek tutaj rządził w Chicago, to było nie do pomyślenia, żeby ktoś zakosił pas mistrza świata. Także ta walka też z takich powodów, takich okołosportowych też mi się najbardziej utkwiła w pamięci. Rafał, no to ja. Panie Andrzeju, co według pana się dzieje teraz na szczycie wagi ciężkiej w boksie światowym? Ja widzę tam politykę i kasę, coraz mniej sportu. Pozdrawiam. No rzeczywiście, to nie sposób się z panem nie zgodzić. To jest coraz więcej polityki, kasy, coraz mniej sportu. No, polityka, no to nawet to, że nie doszło do walki Joshua z Tysonem Furym. No, ja tutaj za to obwiniam nie Tysona Fury'ego, bo Tyson Fury dał 2 tygodnie obozowi Joshua na przygotowanie i podpisanie kontraktu. Nie został ten kontrakt podpisany. W sposób ewidentny zawalił to, nie może nie Joshua, no bo on chyba chciał tej walki, ale Eddie Hearn, który straciłby wielki atut, jaki ma, jak w DAZN na swoją twarz największą, na której gra teraz, czyli Joshua. No i tutaj pieniądze, polityka, no to właśnie spowodowały, że nie ma tej walki, którą bym bardzo chętnie obejrzał. Szubi 17. Czy miał pan w swoim życiu bójkę uliczną? Jeśli tak, to proszę szybko opisać sytuację. Pozdrawiam. Nie, nie, nie miałem na szczęście <laughs> bójki ulicznej. No i wam też tego życzę. Luis Ciastone. Jakie są stawki za komentowanie walk? Może pan przełożyć to na single malty? Oj, dużo tych single maltów by było. Ja nie narzekam. Zawsze jakoś miałem szczęście, że dobrze mi płacono. Najpierw to była wizja i tam byłem we wspaniałym towarzystwie, komentowałem z Jurkiem Kulejem, Krzysiem Kosedowskim i oni tam dobrze płacili, także koledzy Przemek Babiarz, Edzio Durda, ja także, no, mogliśmy sobie z tych pieniędzy, które oni nam płacili, a tam jeszcze była premia za wyłączność, taka godziwa, no, zarobić, pracując przez kilka lat na dobre mieszkanie. Także no, potem pracowałem, komentowałem, taki krótki był epizod w TVN-ie, tam miałem stawkę 2000 złotych za galę, to było dużo. No teraz mam kontrakt z Polsatem, nie mogę ujawniać, ale jestem bardzo zadowolony z tego. Ale pieniądze tutaj nie są najważniejsze, aczkolwiek mówię, no, to są pieniądze dużo większe od średniej krajowej. Najważniejsze jest to, że robię to, co kocham, to, co lubię. No, przecież mam już 74 lata. Żona mówi, kiedy ty, chłopiec, spoważniejesz i zaczniesz żyć jak emeryt. Ja chyba nigdy nie spoważnieję i nie będę żył jak emeryt, bo mam te 74 lata, a jestem już na emeryturze, a prowadzę aktywne życie i robię to, co kocham, to, co lubię i tego wam też życzę. Predator. Jaką walkę najlepiej się panu komentowało? No to już wspominałem. Joshua Kliczko, Adamek Briggs 1. No jeszcze takie walki już z naszego krajowego podwórka. To jest Adamek Gołota, kiedy ta poleciała butelka i omal nie trafiła Jurka Kuleja, z którym komentowałem na nasze stanowisko, bo ktoś tam rzucił, gdy tą butelkę, młody człowiek zresztą, ja go potem poznałem, ten Gdy Tomek wygrał przed czasem z Andrzejem. No i fajna walka też Przemek Saleta kontra Andrzej Gołota. Wszyscy mówili, że to nie bezsensowny pojedynek, że emeryci, że kompromitacja. A gdzież tam? Super walka, emocje wielkie i to też mi się fajnie komentowało. F3 z B. Jakiś cel na najbliższą przyszłość? Może niespełnione jeszcze marzenie? No tak, jest jeszcze jedno niespełnione marzenie, żebym skomentował walkę, w której Polak zdobędzie zawodowe Mistrzostwo Świata w boksie w wadze ciężkiej, ale boję się, że może być to nierealne. Ale to jest takie wielkie marzenie, a może jeżeli nie takie wielkie, to chociaż mniejsze, żeby jeszcze skomentować walkę jakiegoś innego Polaka, który zdobędzie zawodowe Mistrzostwo Świata w boksie w wadze ciężkiej. Grzegorz Stępień. Panie Andrzeju, proszę odpowiedzieć na trzy pytania. Pudzian czy Mamed, kto wygra? No nie będę oryginalny. Mamed. Aczkolwiek no, <laughs> nie można nie doceniać Pudzianowskiego. Czy Michał Cieślak ma szansę pobić rekord Andrzeja Gołoty i być pięciokrotnym wicemistrzem świata? No życzę mu, żeby był nie tylko wicemistrzem, ale także mistrzem świata, ale boję się, że takiego wyniku jak Gołota nie osiągnie. Czy Usyk jest najlepszym pięściarzem w historii? No ale tutaj pan <laughs> pojechał ostro. Nie, no nie jest najlepszym pięściarzem w historii, jest wspaniały, jest wspaniałym bokserem, wspaniałym człowiekiem, wspaniale wypada, jest mądry, ale nie, no, najlepszym bokserem w historii, no jeżeli miałbym kogoś wskazywać, to chyba jednak Muhammad Ali, ze względu na to, że był wielki jako bokser i był wielki jako człowiek, że on zmienił spojrzenie ludzi na boks, zmienił spojrzenie ludzi na politykę, bo przecież przyczynił się do tego, że zakończono wojnę w Wietnamie i że dla swoich przekonań to on był skłonny ryzykować karierą, bo i pójść nawet do więzienia, bo przecież te 3 lata kariery mu za to, że nie chciał służyć w armii amerykańskiej w wojnie w Wietnamie, bo mówił, Wietkong nikt złego mu nie zrobił, to on to poświęcił te lata kariery, no i dla boksu poświęcił wszystko, bo to przecież także zdrowie, no ta choroba, która go dopadła, to przecież też miała powód związany z boksem. Ale mówimy no Muhammad Ali. Bo wszyscy teraz patrzymy przez pryzmat boksu zawodowego, jako tam są najwięksi. Ale do grona tych największych bokserów w dziejach ja bym zaliczył takiego kubańskiego trzykrotnego mistrza olimpijskiego, trzykrotnego mistrza świata Teofilo Stevensona. Tosiek najpierw na Igrzyskach Olimpijskich w Monachium. Tam walczył z Ludwikiem Denderysem. Jak wspominał potem Ludwik Denderys, to złamał mu najpierw nos, potem ciosem rozwalił mu łuk brwiowy i tak go zlał, że on no, nie wierzył, że może człowiek tak silnie bić. A potem pokiereszował jeszcze takiego znakomitego też amerykańskiego boksera, Bobika polskiego pochodzenia. Też go zmasakrował zupełnie. I potem na następnych igrzyskach w Montrealu no, znokautował Johna Big Tate'a, przyszłego zawodowego mistrza świata. Potem na Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie no, też zmaltretował Grześka Skrzecza. Grzesiek bronił się przed jego ciosami na górę, bo no mówi, kopał jak koń, ale osłaniał dół. No i potem tak mu tą wątrobę osłabił, że Grzesiek przez tydzień sikał krwią. No, to był niesamowity facet właśnie ten Teofilo Stevenson. No, Laszlo Papp, który trzykrotny złoty medalista olimpijski, który w Warszawie przegrał przed czasem z naszym Zbyszkiem Pietrzykowskim. No, tych znakomitych bokserów można by było wymienić jeszcze wielu. Nigdy nie rozstrzygniemy, który z nich był najlepszy w historii. Ja mam jeszcze jednego takiego cichego faworyta. Stanley Ketchel, czyli Stasiek Kiecal. Rodzice z Polski, on się urodził w USA. Tam mając chyba 12 lat uciekł z domu i był hobo. Hobo to takie amerykańskie określenie dla tych, którzy podróżowali nielegalnie przez Stany Zjednoczone, bo to był rozwój kolei, jeszcze samochodów nie było tak dużo, pociągami. I on tam już szkolił swój talent bokserski. Zdobył Mistrzostwo Świata w wadze średniej, lał mistrzów świata z wagi półciężkiej, położył na deski Jacka Johnsona, wielkiego czempiona czarnoskórego w wadze ciężkiej w 12 rundzie. Potem przegrał w tej 12 rundzie, bo go Johnson znokautował. Według Nata Fleischera, najwybitniejszego tak wówczas historyka boksu i współtwórcę magazynu The Ring, Ketchel był najwybitniejszym bokserem w historii w wadze średniej. A przecież to była mocna waga, bo przecież pamiętacie Benvenuti, Emile Griffith, Marvin Hagler, Sugar Ray Leonard, no, wielu wspaniałych bokserów, Carlos Monzon. I według Fleischera to był najwybitniejszy bokser w dziejach w wadze średniej. Ja się z tym zgadzam. I w moim odczuciu to też był jeden z najwybitniejszych, jeżeli nie najwybitniejszych bokserów w dziejach. Trochę przemawia przeze mnie serce, bo to polski przecież z pochodzenia Polak. I wszystkiego tego dokonał, mając 24 lata, bo tyle lat miał, jak został zamordowany. I teraz już ostatnie pytanie. Lipskie 1906, czy rozmawiał pan kiedyś z Pershingiem? No tak, rozmawiałem, tak, koło boksu kręciło się wielu takich ludzi jak Pershing, między innymi. Rozmawialiśmy przed walką, pamiętam Andrzeja Gołoty z Grantem w Atlantic City. Ja siedziałem sobie z Jurkiem Kulejem, bo to było w przeddzień walki. Siedzieliśmy sobie, popijaliśmy łagodnie łyskaczyka, puk, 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 puk. Wchodzi Zygi Rozalski z Andrzejem Kolikowskim Pershingiem. No i zaczęliśmy rozmawiać. Zaproponowałem Pershingowi, że może pan by się z nami napił. No nie, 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 no tam napił się tylko wody, no Ziggy tam tylko to jest troszeczkę jeszcze z nami wypił. I tak gadamy, gadamy sobie. On tak trochę się otworzył. No pytam go, czy postawił pan coś na Gołotę. On mówi, tak, tak, mówi 70 tysięcy dolarów. Tutaj kurs w Atlantic był słaby, moi ludzie, mówi, pojechali w Las Vegas, był lepszy kurs, tam postawili na Andrzeja. I potem tak gadaliśmy i on zaczął mówić o takich swoich jakichś takich kompleksach, jakie ma. No, kawał chłopa. No, wówczas no, była to jedna z bardzo wpływowych postaci, no bo kręcili się wokół niego także politycy. Mówi, tak, takie dwa miał kompleksy, czyli miał okulary nosił. Uważał, że mężczyzna prawdziwy to raczej okularów nie powinien nosić, ale mówi, Andrzej Gołota załatwił mi operację po zniżce w Hollywood i już to będzie rozwiązane. I drugi, że jest łysy. No i Jurek Kulek mówi, no ale przecież Andrzej mówi, to przecież mężczyźni jak jest łysy, to tylko dodają łaskości. Mówi, ty Jurek, ty nie gadaj tak, bo ty masz włosy, ja nie mam. A ja się wtedy wtrąciłem nieopatrznie, mówię, panie Andrzeju, ale przecież teraz są przeszczepy włosów i przecież może pan to zrobić, stać pana na to. No mówi, ale wie pan, panie redaktorze, to boli, strasznie boli. Jak potem byłem, pamiętam, w USA i żona dzwoni, słuchaj, zabili Pershinga, zabił. Potem się okazało Bogucki, którego nawiasem mówiąc też tam poznałem, bo mówię, to jest ciekawych ludzi <laughs> trochę się poznało. No to pomyślałem, Boże, bał się, żeby tego przeszczepu włosów podszedł Bogucki, buch, strzelił. Koniec. No tak to czasami bywa. Ja wam to jest wszystko. Życzę, żebyście szczęśliwie żyli, dużo zdrowia, pomyślności, wszystkiego najlepszego. Cześć, do zobaczenia i do usłyszenia.